Kto zostanie papieżem? Czy spełni się przepowiednia Nostradamusa, że ostatni papież będzie czarny? Jeden z arcybiskupów nominowanych do bycia, że tak powiem, papieżem to arcybiskup z Afryki. Co sądzę o pontyfikacie Franciszka? Herezja, odwrócenie się całkowicie od zasad katolicyzmu, promowanie L G B T, fotografowanie się na przykład ze słynną aborcjonistką, co dokonała ponad dwudziestu tysięcy aborcji, e, wsparcie, nie wiem czy wiecie, Watykan nawet płacił e, transprostytutkom, ponieważ w trakcie tak zwanej pandemii straciły źródło